Cześć, witajcie w kolejnym odcinku FIFA dwadzieścia jeden Road to Glory. No i jak zwykle w poniedziałek zaczniemy od szybkiego przypomnienia tego, co też działo się podczas legendarnych weekendowych streamów. Legendarnych dlatego, że udało się Junior Challenge wypełniony. No a my zaczynamy od ważnych meczów. Trabzonspor, Galatasaray. No to nie będę za bardzo tłumaczył, jak widzicie, jednego Turka wykorzystaliśmy, bo tak trzeba było. Kto potrzebuje, może sobie skopiować nasze rozwiązania. Nie ma z tym problemu. E, przenosimy się, paczki oczywiście na koniec. Levante, Betis. No i tutaj pewnie, tak jak się spodziewacie, polecieliśmy sobie po prostu La Liga, no plus jakiś jeden gracz z drugiej ligi hiszpańskiej. No, w większości tradycyjnie zużyliśmy karty niewymienne. No i przenosimy się zaraz do trzeciego wyzwania. Everton, Manchester City. No i tutaj tak, tak, spodziewacie się, że w większości będzie Premier League. No i jest po prawej stronie, no a po lewej jakaś tam taka hybrydka z Francuzów. No i na koniec jeszcze Liga Noż nam zostanie, a więc Vitoria kontra F C Porto. No i tutaj już też bez większych zaskoczeń zrobiliśmy to przy pomocy graczy z Ligi Noż, no plus jakiś tam Chicharito nam się zaplątał do ataku. No i paczka piłkarzy Electrum Prime jeszcze za ten segment, a całe ważne mecze ukończone, za co dostaniemy złotą paczkę piłkarzy Prime. No to lecimy, duża złota paczka i co też z niej wypadnie? Hmm, czy będzie walkout? Nie będzie, ale są chociaż ekrany, więc nie jest źle. Anglia, P O, Walker? Nie, oczywiście, że nie Walker, to musiał być Trippier, no. No, co zrobić? Przynajmniej osiemdziesiąt trzy przyda się do jakiegoś S B C. Złota paczka zawodników teraz, no i czy będzie walkout, czy nie będzie? Znając nasze konto, to nie będzie, no nie będzie. Nie będzie też ekranów, a więc e, marnie. Ojej, Kessie siedemdziesiąt siedem. Paczka piłkarzy Electrum Prime, może tutaj będzie więcej szczęścia. Zobaczmy.
No nie, znowu nawet bez ekranów. No coś, coś słabiutko na razie. Herrera. No dobra karta, ale nie o niej marzyliśmy. Mieszana paczka rzadkich piłkarzy. No i czy tutaj chociaż ekrany nam wypadną? Walkoutu nie ma, ale są ekrany, więc nie jest tak najgorzej. Hiszpania, S P O. No to będzie Isco. No chociaż osiemdziesiąt cztery, no ale oczywiście liczylibyśmy na jakąś kartę Road to the Final. No ale jak widać E A nie lubi naszego konta. No to kolejna paczka i co? No i oczywiście bez walkoutu, bez ekranów, a więc niezbyt udane te ważne mecze. Zdecydowanie nie. Zrobiliśmy też, e, piłkarza osiemdziesiąt plus do wyboru z jakichś tam duplikatów. No i co? No i fenomenalnie, no. Wypadł nam Kepa Lindelof z United, no ale weźmiemy sobie chyba najwyżej ocenionego rezerwowego bramkarza Chelsea, no, do przepalenia. No a w międzyczasie udało się też ukończyć zadania o tego Kapę. Jak widzicie, tutaj dwa gole pomocnikami w jednym meczu. To było w sumie chyba najtrudniejsze z tych zadań, no ale wystarczyło jakiś tam prawego i lewego pomocnika do ataku przesunąć na chwilę i tyle. osiem asyst prostopadłymi, no to wiecie, jak działają prostopadłe podania w FIFA dwadzieścia jeden. To nawet się nie ma co zastanawiać nad tym zadaniem, samo wam się zrobi. Piłkarzem z La Liga w dwunastu różnych meczach towarzyskich, no więc to oczywiście najbardziej czasochłonne, bo trzeba grać nawet jak przegrywacie, a strzeliliście gola do końca. No chyba taki był zamysł jej. Hiszpanem asystę w trzech różnych meczach. No my graliśmy w ataku naszym, e, Łoniaki Williamsem, więc mm, chcąc nie chcąc zaliczyliśmy te asysty dosyć szybko. No i sześć meczów trzeba wygrać, a więc połowę tych rozegranych, e, ze strzelonym golem. No całość zajęła jakoś tam lekko ponad trzy godziny na dwie raty to robiłem. No ale myślę, że warto, bo Kapa, mm, wygląda super. No a ci, którzy widzieli nasze weekendowe streamy, wiedzą, że na S P D też spisuje się całkiem, całkiem. No a nawet jak podłączy się gdzieś tam do ataku, to też potrafi od czasu do czasu gola strzelić. Także absolutnie polecamy Wam zrobienie tej karty, bo, no bo będziecie żałować. No a on się fajnie mm, komponuje w zespole. No, nie jest trudno połączyć Hiszpana, a już tym bardziej z La Liga. Także róbcie kapę, gorąco polecamy zawodnika Bilbao. No a teraz jeszcze jedna z tych paczek za poszczególne segmenty zadań. Jedna, no bo to jest nasz najlepszy traf. No i jak zobaczycie, był nim Asensio osiemdziesiąt dwa, więc szkoda czasu na pokazywanie pozostałych paczek. No a to torba FUT Freeze, no tutaj można trafić e, naprawdę dużo fajnych kart, teoretycznie oczywiście. No więc zrobiliśmy e, takim oto składem to S B C. W większości niewymienni gracze, jak widzicie, mnóstwo bramkarzy przepalamy. Także nic specjalnie wartościowego, no ale czy wypadnie nam z tej torby imprezowej FUT Freeze cokolwiek wartościowego, to już inna sprawa. No miejmy nadzieję, no. Byle nie duplikat, bo mamy przecież jakiegoś tam Gołowina, Bruno, więc wolelibyśmy uniknąć quicksellowania e, jakiejś tam sensownej karty. No ale zaraz zobaczymy, nie ma walkoutu, oho. No i nie ma nawet zaskoczenia, bo nawet te animacje potrafią w jej popsuć. No więc trafiliśmy kompletnie niepotrzebnego nam do niczego Dumfriesa. No, karta, nie wiem, czy kiedykolwiek nią zagramy. No to przejdźmy może już do stałego elementu poniedziałkowych filmów, a więc do nagród za Squad Battles. Tradycyjnie Elita jeden wbita, tam chyba w okolicach pięćdziesięciu tysięcy wystarczało tym razem, żeby osiągnąć tę rangę. No i mamy dwie mega paczki rzadkich kart. Paczki przedsprzedażowe się już skończyły. No i lecimy. Czy trafimy jakąś kartę specjalną? Nie trafimy, bo tutaj to nawet ekranów nie ma. Bellarabi. Uff, rewelacja, rewelacja. Warto było. No to mega paczka rzadkich kart numer dwa. No i co? Czy tutaj będzie lepiej? No nie ma walkoutu, <laughs> nie ma ekranów, a więc mm, paczki raczej bez specjalnej wartości. Nie było warto. No dobra, no żeby nie kończyć takimi beznadziejnymi trafami za Squad Battles, to zrobiliśmy jeszcze dla Was rozbudowę Team of the Week. Tutaj też raczej się nie spodziewamy cudów, no ale e, no jakiś content zawsze, tak? Także jak widzicie, wykorzystaliśmy mnóstwo bramkarzy, same w zasadzie karty niewymienne, no bo trzeba się ich pozbywać, bo potem nam ciągle wypadają duplikaty. No i co? Czy trafimy jakiegoś fajnego informa, czy jak zwykle beznadzieja? Eee, zobaczmy. Tu możemy oczywiście trafić kartę od pierwszej drużyny Team of the Week aż po aktualną, także wybór jest dosyć duży, no ale nie ma walkoutu, są ekrany, o tyle dobrze. Chorwacja, L P, Dynamo Zagrzeb, a to będzie Mislav Orsic. No i tu mam mieszane trochę uczucia, no bo w październiku to byśmy skakali do góry trafiając Chorwata, no ale myślę, że w styczniu ta karta to już nie będzie jakiś tam mm, ciemiężyciel. No, wiem, że trochę ludzi go wykorzystywało jako superrezerwowego. No i oczywiście Junior też przetestuje Mislawa, no ale no nie spodziewamy się już cudów. No oczywiście mogło być gorzej, bo to jest chociaż w miarę grywalny zawodnik. No ale liczyliśmy na jakiegoś tam Rashforda czy innego Lewandowskiego. A jak zwykle dostaliśmy kartę no, wartą w tej chwili, niech sprawdzę, jedenaście i pół tysiąca, a więc mniej niż S B C, które na szczęście zrobiliśmy z kart niewymiennych, no bo gdybyśmy mieli je kupować, to byśmy po prostu stracili. No dobrze, jeżeli nie pojawi się jakiś super ciekawy content, to we wtorek filmu nie będzie, no bo będziemy z Juniorem latać, szukać kamerki obiecanej. A na dziś to już wszystko. Trzymajcie się, na razie.